Jest takie jedno marzenie, które łączy nas wszystkich niemal książkoholików na całym świecie. I nie mówię tutaj o tym marzeniu o tej biblioteczce rodem z Pięknej i Bestii, a o marzeniu o tej ekranizacji idealnej. I tak, to jest trudna sprawa, to jest temat rzeka, ale czasami, słuchajcie, takie marzenie może się spełnić. I dzisiaj właśnie opowiem Wam o takim duecie książkowo-serialowym, perfekcyjnie się dopełniającym, który na dokładkę, słuchajcie, wzruszy Was do łez. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny wrześniowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Przełożenie języka literackiego na język filmowy czy serialowy to wcale nie jest taka prosta sprawa. Ba, słuchajcie, często to jest to największe wyzwanie, jakie czeka na twórców, którzy się go podejmują. Z jednej strony mogłoby się wydawać, że wszystko przecież zależy od ekranizowanej książki, ale z drugiej strony twórcy mają swoją wizję, kierują się swoją wyobraźnią i czasami ta wyobraźnia nie do końca styka się z wyobraźnią i oczekiwaniami czytelników. A gdyby tak, autorem ekranizowanej książki, jednym z producentów, jednym z pisarzy i twórców dialogów, jednym z aktorów była jedna i ta sama osoba. Wtedy wszystko jest możliwe i może się, słuchajcie, zdarzyć, że zarówno książka, jak i ekranizacja stworzą właśnie ten duet idealny. I tak właśnie okazało się w przypadku powieści Wszystko, czego nie zdążyliśmy powiedzieć, bestsellerowego francuskiego pisarza Marca Levy'ego. Serial na podstawie jego książki właśnie, z niezwykłymi kreacjami Jeana Reno i Aleksandry Marie Lary i z samym Markiem Levy w jednej z roli właśnie, można, słuchajcie, oglądać w serwisie CANAL+ Online, we współpracy z którym powstał dzisiejszy filmik. I dzisiaj, kochani, porozmawiamy sobie i o książce, i o serialu. I powiem Wam tak, wszystko, czego nie zdążyliśmy powiedzieć, to jest bardzo ciepła, taka słodko-gorzka opowieść. Opowieść nostalgiczna, zarówno w tej książkowej, jak i filmowej wersji. To jest historia ojca i córki, którzy próbują nadrobić ten stracony czas, ale robią to w bardzo nieoczywisty sposób. Ale zresztą, słuchajcie, zacznijmy tutaj od początku. Kilka dni przed ślubem Julia dostaje szokujące wieści. Jej ojciec nie żyje. Ojciec, z którym od lat nie utrzymywała kontaktu. Ojciec, który zawiódł ją już wielokrotnie. Ojciec, który nawet umierając w takiej właśnie chwili, zrobił jej na złość. Tym bardziej, że po tym jej odwołanym ślubie, dzień po pogrzebie jej ojca, pod drzwiami Julii ląduje tajemnicze pudło, a w nim Jej ojciec. A raczej, słuchajcie, maszyna, android, przypominający całkowicie jej ojca właśnie, który ożywa nagle, by przekazać Julii wiadomość, że teraz mają 6 dni. 6 dni, by nadrobić ten stracony czas. 6 dni, 6 dni, które wykorzystają na szaloną podróż, podróż przez miejsca znajome. Ojciec i córka, którzy próbują naprawić teraźniejszość, wracając do przeszłości. I jak dobrze wiemy, nieczęsto zdarza się, by książka, pierwowzór literacki i jego ekranizacja filmowa czy serialowa szły ze sobą w parze. Ba, nieczęsto się zdarza, by film lub serial odzwierciedlały każdy aspekt pierwowzoru literackiego, co więcej, rozwijając poszczególne sceny bardzo przemyślanie w sposób wizualny. W przypadku Wszystko, czego nie zdążyliśmy powiedzieć, słuchajcie, to się udało i jestem tym ogromnie zaskoczona, ale myślę, że to jest właśnie zasługa samego Marka Levy, który pracował nad produkcją tego serialu również. Współpracując ściśle właśnie z producentami serialu, współtworząc dialogi, będąc jednym z aktorów, mógł doskonale oddać właśnie, pozwolić oddać sedno swojej opowieści. Wszystko, czego nie zdążyliśmy powiedzieć Marka Levy, to jest opowieść o tej drugiej szansie, o tej drugiej szansie, która nie zdarza się często. To jest ta druga szansa, której zazwyczaj jesteśmy pozbawieni. Tutaj nasi bohaterowie tak naprawdę próbują poznać się na nowo. Ojciec i córka, którzy stracili ze sobą kontakt, a lata milczenia wywołały tak naprawdę tylko wyrzuty wzajemnej goryczy i również wyrzuty sumienia w jednym i drugim. Teraz, słuchajcie, mają szansę, mogą odzyskać ten stracony czas, przynajmniej tę kroplę tego, co przelało się już przez lata. Mogą również, co najważniejsze, sobie wybaczyć. Trzeba umieć oswoić czas, w którym spotka się swoje dziecko, gdy stanie się już dorosłym człowiekiem. Nauczyć się, jak ustąpić mu miejsca. Pisze ojciec do swojej córki właśnie i dla mnie te słowa są kwintesencją całej tej opowieści. Jak widzicie, całość wydaje się mieć taki nostalgiczny, bardzo melancholijny aspekt i powiem Wam, że serial doskonale tę melancholię oddał, przede wszystkim zamykając ją w doborze ścieżki dźwiękowej, która towarzyszy tej historii na ekranie. Całość w ogóle, słuchajcie, otwiera piosenka, taka słodko-gorzka piosenka o samotności, o zagubieniu, O życiu, które okazało się być nie tym, czego się oczekiwało. Każdy kolejny utwór, bez względu na to, czy nawiązuje do tradycji piosenki francuskiej, czy stanowi tło i uzupełnienie dla konkretnej sceny, zdaje się mieć właśnie kontynuować również tę melancholijną, taką wzruszającą nutę. To, co, słuchajcie, warto powiedzieć, a co dla mnie wydaje się być nawet jednym z najważniejszych aspektów właśnie tej historii, to jest fakt, że powieść Wszystko, czego nie zdążyliśmy powiedzieć, ma wydźwięk bardziej uniwersalny, bardziej światowy, dlatego że amerykanizujący. Natomiast, słuchajcie, ekranizacja, serial jest francuski do szpiku kości. I nie mówię tutaj tylko o kreacjach aktorskich Jeana Reno, Aleksandry Marie Lary czy samego Marka Levy'ego. Nie mówię tutaj o języku francuskim, jakim posługują się przecież nasi bohaterowie, ale twórcy w ogóle postawili na atmosferę francuską, atmosferę całości. Jeśli Paryż, to tylko te najbardziej magiczne, te najpiękniejsze zakątki. Stare kamienice, słynne mosty, artyści wokół dzielnicy Montmartre. Słuchajcie, luksusowe butiki poukrywane po takich zakątkach luksusowych dzielnic. Podobnie jest z Brugią czy z Berlinem, które odwiedzają nasi bohaterowie. Słuchajcie, to jest taka bombonierka dla oczu. Mamy tam, słuchajcie, takie piękne, urokliwe ujęcia, pozbawione szpetoty, ale wręcz nasycone kolorem, podkreślające właśnie to ciepło płynące z całej historii, tę nostalgię. I myślę, że ten właśnie zabieg na ekranie pozwolił, słuchajcie, oddać w ogóle atmosferę tej powieści. Przy tym amerykanizującym książkowym właśnie pierwowzorze ta historia mogła utracić trochę magii, ale ona całkowicie odzyskuje ją właśnie w serialu. O czym również warto wiedzieć, o czym warto pamiętać, to jest to, że ta historia jest całkowicie nieprawdopodobna miejscami, ale wcale nie naiwna. Wszystko, czego nie zdążyliśmy powiedzieć, zarówno w tej książkowej, jak i serialowej formie, ma działać jak taki kompres na nasze serducho, ma działać jak kubek gorącej czekolady, ma nas pocieszać, ma nas otulać. Ta poruszająca serce opowieść ma nas jednocześnie i wzruszyć do łez, i nas rozbawić. Ma być takim momentem oderwania od całej rzeczywistości. Ma po prostu dać nam oddech wtedy, kiedy go najbardziej potrzebujemy. I zarówno powieść Marka Levy, jak i serial, który możecie obejrzeć w serwisie Canal Plus Online, właśnie sprawdzą się na takie chwile. Pamiętajcie tylko, słuchajcie, o chusteczkach, bo ja wam powiem, że łzy są tutaj gwarantowane i to nie tylko przy zakończeniu. I wyobraźcie sobie, że to, słuchajcie, było moje w ogóle pierwsze spotkanie z Markiem Levy i z pewnością nie ostatnie, bo jak się, słuchajcie, okazało, ja już widziałam niejedną ekranizację jego powieści właśnie. Ciepło je wspominam, więc myślę, że sięgnę w końcu również po pierwowzory literackie. A ja jestem, słuchajcie, ogromnie ciekawa, które ekranizacje wy uznajecie za te idealne, które zrobiły na was wrażenie, które świetnie właśnie oddają klimat książki.
No i mam również dla Was niespodziankę, aż 3 egzemplarze powieści Marka Levy'ego, Wszystko, czego nie zdążyliśmy powiedzieć, do wygrania dla Was. A pytanie konkursowe brzmi: polećcie zarówno mi, jak i sobie w komentarzach pod filmem najlepsze Waszym zdaniem ulubione właśnie ekranizacje książek, albo filmy, albo seriale na podstawie książek. Właśnie, jestem ogromnie ciekawa, co będziecie polecać. I tak jak powiedziałam, odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę troje zwycięzców, a wyniki konkursu pojawią się i w opisie tutaj pod filmem, jak i w poście dedykowanym na społecznościach YouTube. To było, słuchajcie, moje pierwsze spotkanie z Markiem Levym, ale przekonałam się, że jego pisarstwo przypomina nieco pisarstwo Nicholasa Sparksa. To jest taka powieść ciepła, bardzo pocieszająca, to jest taka powieść nostalgiczna, słodko-gorzka, taka, która i zarówno daje nadzieję, i daje też takie pole do przemyśleń. Jednocześnie, słuchajcie, ekranizacja tej powieści, która doskonale, tak jak powiedziałam, słuchajcie, uzupełnia tę powieść i tutaj Marc Levy i twórcy tego serialu zrobili no kawał doskonałej roboty. Jestem ogromnie zaskoczona w ogóle, jak to wyszło na ekranie. To ten serial natomiast przypomina takie produkcje jak chociażby, nie wiem, Emily w Paryżu. Nie wiem, czy kojarzycie taki serial. To jest właśnie ten piękny Paryż, to jest to piękne miasto, to jest to miasto, które znamy z pocztówek, które znamy z magicznych filmów, które właśnie zapisały się w naszej pamięci. I taki właśnie obraz Paryża portretują twórcy serialu. Tak właśnie wygląda miasto w ich oczach, ich ujęciu. Tak jak powiedziałam, to są takie ciepłe i barwy, taka ciepła atmosfera, to wszystko się tak idealnie dopełnia właśnie w tej historii. Jestem ogromnie ciekawa, czy oglądaliście już ten serial, czy w ogóle znacie książki Marka Levy'ego, czy jesteście zaintrygowani zarówno tą opowieścią, jak i samym serialem. Dawajcie koniecznie znać. No i cóż, kochani, możecie w takim razie poczytać sobie również na blogu o wszystko, czego nie zdążyliśmy powiedzieć, Marka Levy'ego. No a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia. Pa, pa!